Dzień dobry Państwu. Witam wszystkich serdecznie. Otwieram trzydziestą dziewiątą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Chmielno. Stwierdzam na podstawie listy obecności, że na sesji jest obecnych trzynastu radnych. Jest zatem kworum i Rada może podejmować prawomocne uchwały. Witam w imieniu radnych, witam pana wójta Michała Melibrudę, panią sekretarz Magdalenę Kreft-Mielewczyk, panią skarbnik Justynę Augustynowicz-Symenak, panią Izabelę, panią inspektor do spraw obsługi Rady Izabelę Okuniewską. Witam także pana inspektora do spraw gospodarki komunalnej Grzegorza Choszcza. Chciałem także tutaj komunikat, komunikat odczytać, ten, który jest zawsze odczytywany. Uprzejmie informuję wszystkich uczestniczących w sesji Rady Gminy Chmielno, że posiedzenie jest nagrywane i transmitowane w czasie rzeczywistym na kanale platformy YouTube. Szanowni Państwo, porządek dzisiejszych obrad Państwo otrzymali. Czy są jakieś uwagi lub propozycje? Nie widzę. Wobec tego odczytam porządek dzisiejszej, dzisiejszej sesji. Punkt pierwszy. Otwarcie i stwierdzenie prawomocności sesji. Punkt drugi. Przyjęcie porządku obrad wraz z ewentualnymi zmianami. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Chmielno na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie upoważnienia wójta gminy Chmielno do dokonywania zmian w uchwale budżetowej oraz wieloletniej prognozie finansowej w celu realizacji zadań związanych z pomocą obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa. Punkt piąty. Zakończenie obrad sesji Rady Gminy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem za odczytanego przeze mnie porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciwny i kto się wstrzymał? Przystępujemy do, do realizacji porządku. Odczytam projekt pierwszej uchwały, to jest uchwała numer trzydzieści dziewięć łamane przez trzysta sześćdziesiąt pięć łamane przez dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Gminy Chmielno z dnia siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Chmielno na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Na podstawie obowiązującego prawa Rada Gminy Chmielno uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale numer trzydzieści pięć łamane przez trzysta dziewięć łamane przez dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Gminy Chmielno dnia szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie uchwalenia budżetu Gminy Chmielno na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, Dziennik Urzędowy Województwa Pomorskiego z czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego, pozycja trzydziesta druga, wprowadza się następujące zmiany.
Punkt pierwszy. Zmienia się plan dochodów i wydatków budżetu gminy Chmielno, które stanowią odpowiednio załączniki numer jeden i dwa do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Po zmianach łączna kwota planowanych dochodów wynosi czterdzieści milionów dziewięćset siedemdziesiąt siedem tysięcy sześćset dwadzieścia pięć złotych i jeden grosz, w tym a. Dochody bieżące trzydzieści dziewięć milionów osiemset dziewięćdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt siedem złotych i jeden grosz, b. Dochody majątkowe jeden milion siedemdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset trzydzieści osiem złotych. Punkt trzeci. Po zmianach łączna kwota planowanych wydatków wynosi czterdzieści sześć milionów sto pięćdziesiąt siedem tysięcy siedemset osiemdziesiąt pięć złotych dziewięćdziesiąt trzy grosze, w tym a. Wydatki bieżące trzydzieści dziewięć milionów osiemset dziewięćdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset siedem złotych czterdzieści dziewięć groszy, b. Wydatki majątkowe sześć milionów dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt osiem złotych czterdzieści cztery grosze. Punkt czwarty. Deficyt budżetowy nie zmienia się i wynosi pięć milionów sto osiemdziesiąt tysięcy sto sześćdziesiąt złotych dziewięćdziesiąt dwa grosze. Źródłem pokrycia deficytu są wolne środki w wysokości cztery miliony sto osiemdziesiąt tysięcy sto sześćdziesiąt złotych dziewięćdziesiąt dwa grosze oraz część kredytu w wysokości jednego miliona złotych. Paragraf drugi. W załączniku do numer pięć do uchwały numer trzydzieści pięć łamane przez trzysta dziewięć łamane przez dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Gminy Chmielno z dnia szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie uchwalenia budżetu Gminy Chmielno na dwa tysiące dwudziesty drugi rok zawierającym wykaz zadań inwestycyjnych wprowadza się zmiany zgodnie z załącznikiem numer trzy do niniejszej uchwały. Paragraf trzeci. W załączniku numer trzynaście do uchwały numer trzydzieści pięć łamane przez trzysta dziewięć łamane przez dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Gminy Chmielno z dnia szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie uchwalenia budżetu Gminy Chmielno na dwa tysiące dwudziesty drugi rok zawierający wydatki na zadania i programy realizowane z udziałem środków europejskich wprowadza się zmiany zgodnie z załącznikiem numer cztery do niniejszej uchwały. Paragraf czwarty. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Chmielno. Paragraf piąty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Panie wójcie, proszę bardzo, oddaję panu głos.
Poproszę o Państwa o naniesienie zmian w projekcie uchwały poprzez wykreślenie paragrafu drugiego, następnie w paragrafie trzecim na końcu zdania mamy informację zmiany zgodnie z załącznikiem trzy do niniejszej uchwały. Tak powinno być prawidłowo.
Czyli po wykreśleniu paragrafu drugiego ten załącznik numer trzy wskakuje nam do paragrafu trzeciego. I w związku z wykreśleniem paragrafu drugiego zmienia się numeracja. Mamy paragrafy odpowiednio jeden, dwa, trzy, cztery. Czyli paragraf trzy będzie paragrafem drugim, paragraf cztery paragrafem trzecim i paragraf pięć paragrafem czwartym.
Dziękuję bardzo, ale proszę jeszcze o uzasadnienie.
W kwestii uzasadnienia przekazuję głos pani skarbnik.
Próbuję tutaj uzasadnić to tym, że w trakcie tworzenia uchwały postanowiłam zmienić klasyfikację budżetową zakupu pomocy dydaktycznych i książek, to w tym przypadku zakup laptopów, i mm, zmieniłam to na pomoce naukowe, którymi faktycznie one są. I w związku z tym nie ma potrzeby tworzenia załącznika numer trzy z wykazem zadań inwestycyjnych. Dziękuję.
To wszystko? Tak. Czy są pytania? Proszę bardzo.
Aha, przepraszam. Dobrze, myślałam, że <laughs> uzasadniam tą poprawkę. <clears throat> Teraz tak, zaproponowane niniejszą uchwałą zmiany do uchwały budżetowej z szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego dotyczą wysokości planowanych dochodów i wydatków gminy Chmielno w następującym zakresie. Zwiększa się plan dochodów i wydatków w rozdziale osiemset pięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt pięć pomoc społeczna, pozostała działalność o pomoc o kwotę trzysta dziewięćdziesiąt cztery tysiące dwieście dziewięćdziesiąt cztery złote. <clears throat> Wyżej wskazane środki pochodzą z Funduszu Pomocy i zostają przeznaczone na pomoc psychologiczną, zapewnienie posiłku dla dzieci i młodzieży, zapewnienie transportu dla osób, które mają specjalne potrzeby w zakresie transportu oraz zapewnienie środków czystości i higieny osobistej oraz wypłatę świadczeń pieniężnych na podstawie artykułu trzynastego ustawy z dnia dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa wraz z kosztami obsługi tego zadania w wysokości dwieście pięć tysięcy sześćdziesiąt złotych. Ponadto w rozdziale siedemset dwadzieścia dziewięćdziesiąt pięć zwiększa się plan dochodów i wydatków zgodnie z umową o powierzenie grantu w ramach Programu Operacyjnego Polska Cyfrowa na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. <clears throat> Działanie pięć jeden Rozwój cyfrowy jednostek samorządu terytorialnego oraz wzmocnienie cyfrowej odporności na zagrożenia dotyczące realizacji projektu grantowego Wsparcie dzieci z rodzin P G R-owskich w rozwoju cyfrowym w wysokości sto tysięcy złotych z przeznaczeniem na zakup dwudziestu pięciu sztuk laptopów, czterdziestu sztuk, czterdziestu sztuk laptopów. Biorąc powyższe pod uwagę, podjęcie uchwały należy uznać za zasadne. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pani skarbnik, proszę o pytania.
Bardzo proszę, radny Krefta.
Pani skarbnik, odnośnie tego świadczenia z tytułu artykułu trzynastego ustawy z dnia dwunastego marca dwudziestego drugiego rok, pomoc obywatelom Ukrainy, dla obywateli Ukrainy. Ilu, ilu osób dotyczy ta pomoc? Czy pani się orientuje?
Praktycznie dotyczy to tylu osób, które złożą, jeśli chodzi o jednorazowe świadczenie, no, to jest pomoc jednorazowa, wypłacana na podstawie złożonych wniosków. Druk jest załącznikiem do tej ustawy. I każda osoba, która jak gdyby znalazła miejsce zatrzymania w naszej gminie, ma prawo do tego świadczenia. Na dzień dzisiejszy tutaj wydaliśmy dwieście pięćdziesiąt, około dwieście pięćdziesiąt peseli osobom, które zatrzymały się w gminie. Także ta, ta ilość w zasadzie może się zmieniać. Mhm.
U nas w gminie przebywa w tej chwili około dwieście pięćdziesiąt osób z Ukrainy. Było pod trzysta w kulminacyjnym momencie. Część z tych osób wyjechała za granicę. Natomiast według rozmowy z panią dyrektor GOPS sprzed trzech dni około dwudziestu wniosków było w GOPS-ie złożonych.
I te osoby dostały to jednorazowe trzysta złotych, tak?
Jesz- jeszcze nie dostały.
Aha.
Wypłata jest uzależniona od kwalifikacji tych środków w budżecie.
Dziękuję.
Radny Andrzej Czaja.
A te laptopy to zostały zakupione już?
Wczoraj zostało ogłoszone postępowanie na, na, przetargowe na nabycie tych laptopów.
Dobra, to czterdzieści sztuk, tak?
Tak jest, czterdzieści, ponieważ tyle wniosków złożono. W ramach programu mogły składać wnioski dzieci, wnuki byłych pracowników P G R.
To nie tak jak w tej uchwale jest dwadzieścia pięć, nie? Mhm, dobra.
Dziękuję. Bardzo proszę. Ja chciałem zapytać, ile dzieci zostało przyjętych do szkół na terenie gminy? Dzieci uchodźców, gości z Ukrainy.
Na tą chwilę są to raczej pojedyncze przypadki, mniej więcej dwoje, troje dzieci na, na szkołę. W Chmielnie złożono dwanaście wniosków, ale o ile wiem, to te wszystkie dzieci, cała dwunastka nie uczęszcza w tej chwili do szkoły.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze pytania?
Zgodnie z poleceniem wojewody pomorskiego sala jest przygotowana na przyjęcie uchodźców. Z Wojewódzkiego Centrum Zarządzania Kryzysowego otrzymaliśmy pięćdziesiąt łóżek wraz z wyposażeniem. Czekamy na dyrektywy, ponieważ no, te osoby będą skierowane do nas przez, prawdopodobnie przez Centrum Zarządzania Kryzysowego.
Dziękuję. Czy są jeszcze pytania? Nie ma. Szanowni radni, ja odczytam jeszcze raz po tych zmianach, żeby było prościej, żeby było wszystko jasne. Odczytam projekt uchwały, uchwała numer trzydzieści dziewięć.
Prze, prze, przepraszam, jeszcze poprawka. Musimy przegłosować poprawkę.
Aha, czyli, czyli głosujemy. Kto z Państwa radnych jest za wprowadzeniem tych poprawek tutaj do projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Odczytam projekt uchwały. Uchwała numer trzydzieści dziewięć łamane przez trzysta sześćdziesiąt pięć łamane przez dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Gminy Chmielno dnia siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Chmielno na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Na podstawie obowiązującego prawa Rada Gminy Chmielno uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale numer trzydzieści pięć łamane przez trzysta dziewięć łamane przez dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Gminy Chmielno dnia szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie uchwalenia budżetu Gminy Chmielno na dwa tysiące dwudziesty drugi rok wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy. Zmienia się plan dochodów i wydatków budżetu Gminy Chmielno, które stanowią odpowiednio załączniki numer jeden i dwa do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Po zmianach łączna kwota planowanych dochodów wynosi czterdzieści milionów dziewięćset siedemdziesiąt siedem tysięcy sześćset dwadzieścia pięć złotych i jeden grosz, w tym a. Dochody bieżące trzydzieści dziewięć milionów osiemset dziewięćdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt siedem złotych jeden grosz, b. Dochody majątkowe jeden milion siedemdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset trzydzieści osiem złotych. Punkt trzeci. Po zmianach łączna kwota planowanych wydatków wynosi czterdzieści sześć milionów sto pięćdziesiąt siedem tysięcy siedemset osiemdziesiąt pięć złotych dziewięćdziesiąt trzy grosze, w tym a. Wydatki bieżące trzydzieści dziewięć milionów osiemset dziewięćdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset siedem złotych czterdzieści dziewięć groszy, b. Wydatki majątkowe sześć milionów dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt osiem złotych czterdzieści cztery grosze. cztery. Deficyt budżetowy nie zmienia się i wynosi pięć milionów sto osiemdziesiąt tysięcy sto sześćdziesiąt złotych dziewięćdziesiąt dwa grosze. Źródłem pokrycia deficytu są wolne środki w wysokości cztery miliony sto osiemdziesiąt tysięcy sto sześćdziesiąt złotych dziewięćdziesiąt dwa grosze oraz część kredytu w wysokości jednego miliona złotych.
Paragraf drugi. W załączniku numer trzynaście do uchwały numer trzydzieści pięć łamane przez trzysta dziewięć łamane przez dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Gminy Chmielno z dnia szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie uchwalenia budżetu Gminy Chmielno na dwa tysiące dwudziesty drugi rok zawierający wydatki na zadania i programy realizowane z udziałem środków europejskich wprowadza się zmiany zgodnie z załącznikiem numer trzy do niniejszej uchwały. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Chmielno. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Proszę przycisnąć przycisk. Adam, Panie Adamie. Dobrze. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Proszę przycisnąć przycisk. Kto jest przeciwny i kto się wstrzymał?
I pan Brunon.
Pane, Panie Bronku. Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Za podjęciem głosowało trzynastu radnych. I projekt kolejnej uchwały, uchwała numer trzydzieści dziewięć łamane przez trzysta sześćdziesiąt sześć łamane przez dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Gminy Chmielno z dnia siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie upoważnienia wójta gminy Chmielno do dokonywania zmian w uchwale budżetowej oraz wieloletniej prognozie finansowej w celu realizacji zadań związanych z pomocą obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa. Na podstawie obowiązującego prawa Rada Gminy Chmielno uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Punkt pierwszy. W celu realizacji zadań związanych z pomocą obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa upoważnia się wójta gminy Chmielno do: po pierwsze, dokonywania zmian w planie dochodów i wydatków budżetu jednostki samorządu terytorialnego, w tym dokonywania przeniesień wydatków między działami klasyfikacji budżetowej. Po drugie, dokonywania czynności, o których mowa w artykule dwieście pięćdziesiąt osiem ustęp pierwszy punkt drugi i trzeci ustawy dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych. Punkt trzeci. Dokonywania zmian w wieloletniej prognozie finansowej oraz w planie wydatków budżetu jednostki samorządu terytorialnego związanym, związanych z wprowadzeniem nowych inwestycji lub zakupów inwestycyjnych przez jednostkę, o ile zmienia, o ile zmiana ta nie pogorszy wyniku budżetu tej jednostki. I po drugie, i teraz punkt drugi w paragrafie pierwszym upoważnienie, o którym mowa w ustępie pierwszym, obowiązuje do dnia trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Punkt drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Chmielno. Punkt trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Tutaj właśnie doszedł jeszcze ten jeden punkt, który mówi o upoważnieniu, który, które obowiązuje do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Panie wójcie, bardzo proszę.
Przekazuję głos pani skarbnik.
Na podstawie artykułu sto jedenaście ustawy z dnia dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa w celu realizacji zadań związanych z pomocą <clears throat> obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa Rada może upoważnić wójta do dokonywania zmian w planie dochodów i wydatków budżetu gminy Chmielno na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, w tym dokonywania przeniesień wydatków między działami klasyfikacji budżetowej. <clears throat> dwa. Dokonywania czynności, o których mowa w artykule dwieście pięćdziesiąt osiem ustęp jeden punkt dwa i trzy ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych i trzy. Dokonywania zmiany w wieloletniej prognozie finansowej oraz w planie wydatków budżetu gminy Chmielno na dwa tysiące dwudziesty drugi rok związanych z wprowadzeniem nowych inwestycji lub zakupów inwestycyjnych przez jednostkę, o ile zmiana ta nie pogorszy wyniku budżetu gminy. Przyjęcie powyższej uchwały ułatwi i usprawni bieżącą realizację zadań związanych z pomocą obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terenie tego państwa. Przedstawiony projekt uchwały umożliwia wprowadzenie zarządzeniem wójta do budżetu po stronie dochodów, jak i wydatków środków finansowych otrzymanych na podstawie ustawy z dnia dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa, <clears throat> w tym Funduszu Pomocy, oraz upoważnienia wójta do przekazania odpowiednich kompetencji dotyczących realizacji zadań z tego zakresu kierownikom jednostki, jednostek organizacyjnych. <clears throat> Podjęcie uchwały pozwoli na sprawną realizację zadań nałożonych na gminę w związku z konfliktem zbrojnym w Ukrainie. Jej pod-, niepodjęcie skutkowałoby koniecznością zwoływania sesji Rady Gminy przy każdym otrzymaniu środków na ten cel. Dziękuję.
Dziękuję bardzo pani skarbnik. Panie wójcie, pan chce coś jeszcze dodać, czy,
Nie, ponieważ miałem zaznaczoną poprawkę, ale pan przewodniczący ją odczytał, więc mamy już uchwałę w prawidłowej formie.
czy tutaj nie głosujemy tej, tego? Dobrze.
Nie, ponieważ została odczytana już w, w prawidłowy sposób.
Dobrze. Bardzo proszę o pytania. Radny Krefta.
Tak jak pani skarbnik powiedziała, to chodzi o to, żeby nie zwoływać przy każdej zmianie sesji. Oczywiście to jest zaciągnięta opinia prawna, to jest wszystko zgodnie z literą prawa.
Podjęcie tej uchwały jest rekomendowane przez jak gdyby naszych ustawodawców. Wynika ono z artykułu sto jedenaście ustawy z dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego roku. Także do, jak gdyby to upoważnienie rozszerza upoważnienie wójta wcześniej nadane uchwałą budżetową na ten rok i rozciąga się również na środki dotyczące pochodzące z Funduszu Pomocy.
Ja może dopowiem. Spotykamy się dzisiaj dlatego, że otrzymaliśmy opinię R I O dotyczącą wprowadzenia tych środków do budżetu, które w pierwszej uchwale były głosowane. Już po, po sesji, która się ostatnio trzydziestego marca odbyła. Mamy nieuregulowanych jeszcze kilka spraw finansowych dotyczących pobytu, no co najmniej kilka, bo ja myślę, że i oświata, i medycyna, i opieka zdrowotna wymagają doprecyzowania, jak również no, jest pewnie co najmniej kilka jeszcze innych kwestii finansowych, chociażby transport publiczny. Te działania, które zobowiązani jesteśmy świadczyć, te usługi na rzecz obywateli Ukrainy, nie są w tej chwili finansowo uregulowane. Możemy się spodziewać, że te regulacje prawne będą w najbliższym czasie dokonywane i musielibyśmy każdorazowo pewnie, jeżeli nie, nie zdążylibyśmy do sesji tej uchwały przygotować, to tak jak miało miejsce, to właśnie w bieżącym tygodniu musielibyśmy Państwa na sesje nadzwyczajne kolejny raz zapraszać.
Dziękuję bardzo za uzupełnienie. Bardzo proszę, jeszcze są pytania. Nie ma, wobec tego przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały, proszę przycisnąć przycisk. Kto jest przeciwny i kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Głosowało trzynastu radnych. Przed zamknięciem jeszcze chciałem życzyć wszystkim Państwu spokojnych, zdrowych, radosnych świąt wielkanocnych. Wszystkiego dobrego. Zamykam obrady trzydziestej dziewiątej Nadzwyczajnej Sesji Rady Gminy Chmielno. Wszystkiego dobrego. Do widzenia.